Do dzisiejszych napraw niezbędny będzie nam śrubokręt z końcówką TORX T piętnaście. Model zmywarki znajdziesz na tabliczce znamionowej, która zwykle powinna znajdować się na wewnętrznej ramce od drzwi. Witam na north kropka p l. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić uszczelkę dolną w zmywarce. Zanim jednak przystąpimy do naprawy, upewnijmy się, że nasza zmywarka odłączona jest od wszelkich źródeł zasilania. Naprawę zaczynamy od odkręcenia przedniej obudowy drzwi. Śruby mocujące znajdują się po ich wewnętrznej stronie. Odkręcamy boczną obudowę. Ściągamy boczną obudowę. Przednią i boczną obudowę mamy już odkręcone. Teraz musimy poluźnić sprężyny od zawiasów oraz odkręcić drzwi. Przed rozkręceniem drzwi od zawiasów warto coś sobie pod nie podłożyć, żeby nie zerwać delikatnych kabli lub też nie uszkodzić elementów, które trzymają nasze drzwi przy zawiasach. Żeby wymienić dolną uszczelkę, chwytamy za drzwi i lekko przesuwamy je do przodu, tak żeby dalej jeszcze spoczywały nam na zawiasach. I teraz naszym oczom ukazuje się uszczelka dolna. Pociągamy lekko za uszczelkę. Nową uszczelkę montujemy tak, żeby tworzyła nam rynienkę. W tym celu umieszczamy ją na miejscu i dociskamy starannie na całej długości.
Teraz musimy umieścić plastikowy element pomiędzy zawiasem i blachą tylnej obudowy, tak żeby wszystkie dziurki nam się ze sobą pokrywały. Z drugiej strony robimy tak samo. Dziurka z plastiku pokrywa się z dziurką od zawiasu i następnie nakładamy na to wszystko tylną obudowę. Wkładamy śrubkę i skręcamy. Po przykręceniu drzwi do zawiasów przymykamy nasze drzwiczki, a następnie zakładamy sprężyny. Naciągamy je na haki znajdujące się na końcach zawiasów oraz napinamy ją. Z drugiej strony zakładamy sprężynę i naciągamy. Zakładamy boczną budowę. Zamontowanie przedniej obudowy zaczniemy od wyciągnięcia cokołu, ponieważ ta dolna uszczelka przeszkadza nam poprawne jego zamontowanie. Najpierw wkładamy górę, a następnie dociskamy spód. Otwieramy drzwiczki i przykręcamy śrubki. Ostatnia czynność to zamontowanie cokołu. Zmywarka już naprawiona. Mam nadzieję, że nie sprawiło Wam to żadnego problemu. Do zobaczenia.